Nie ruszyliśmy się.
Jeszcze coś jedzie? Nie?
No ale nie wiem, czy to jedzie. Czy to jedzie dopiero ta karetka? No jedzie coś, ale to chyba z tej strony. Wszyscy są na autostradzie, każdy sobie piknikuje, psy wypuszcza, no ale nie ma co robić, nie?
Ale wygląda na to, że i tak my jesteśmy gdzieś bliżej niż dalej tego zdarzenia.
No my jesteśmy tak. No to co,
Korek za nami jest już kompletny.
to co się dzieje w tamtą stronę, to jest masakra. Dobra, lepiej się schowam, żeby tu nie ryzykować. No i tak.
Chyba nie jedno coś.
Jakiś przewiew będzie większy.
Co nie policji na
Ale ja nie wiem, czy to jest dopiero pierwszy patrol, który tu jedzie.
No przecież my tu stoimy już czterdzieści minut. Karetka już dawno jechała.
Jeśli to jest pierwszy patrol, no to trochę długo to trwa. No dobra, karetka to całkiem chyba szybko jechała, można powiedzieć.
No wychodzi na to, że chyba tak, ale to już było bardzo dawno temu.
Z pół godziny temu. No, ciekawe czy nie dalej. No, musiało się tam nieźle poturbować.
No się chyba musiało grubo coś wydarzyć, skoro nie puszczają w ogóle ani, ani nikogo kompletnie.
No.
Bo stoimy tutaj, tak jak się zatrzymaliśmy, tak stoimy. Ani kawałek się nie przesunęliśmy.
No.
A jeszcze chciałam powiedzieć, że pomyśl tylko, jak muszą być wkurzeni ci, którzy gdzieś się spieszą na przykład teraz. To się strasznie. No przepraszam cię.
No.
Halo?
Spacerki, hulajnogi.
No i tak. Barbara gada.
No na naszej stronie na Gawrońscy.
No normalnie
Takim kanale Gawrońscy.
można by się położyć. To już się przestaje łudzić, że dzisiaj będziemy na rowerach jeździć.
Ewentualnie
Jak dobrze kojarzę, to zostało nam jeszcze chyba jakieś sto trzydzieści kilometrów. Więc masakra. Och. Mm. Oni w kamperku też mogą leżeć sobie.
e, i będzie, jeszcze proszę wejść na
Gdzie ta Barbara?
wszystkie lokowe. Każde zdjęcie też będę robił. Pokażemy, pokażemy. Dobrze, oczywiście. Płacicie Państwo trzydzieści
Pani Hawajce kieckę podwija. Pozdrawiam darczyńcę, który mi ją dał.
Dobrze.
U, myślę, że w dwa tysiące czternastym.
Dobrze, nie ma problemu. Rozumiem. Rozumiem. Dobrze, nie ma problemu. Czekam na końcu. Jest jedno miejsce garażowe przy
To jest też bardzo fajne. Gdzie ona jest?
Jest, jest jak najbardziej. Jeśli by nie, nie, nie odbierała, to dzwonię. Dziękuję. Do widzenia. Sorki.
Co?
Sorki, coś tu chciałaś do mnie?
Spoko. Nie.
No i co tu się dzieje? Nic się nie dzieje.
Nic. Co tam mamy? Coś szklanego?
O, to jest ta butelka szklana. No. Po tej wodzie.
Czekaj.
Piwniczance czy coś.
A.
Mam tutaj też e, coś do dezynfekcji. Jeszcze z covidów, z covidowych czasów.
Covidowe. Tak.
Puste, nie, puste nie są te butelki, ale coś trzeba było tu uporządkować.
No ja też mam dwie, ale one są prawie pełne.
Ja też myślę.
No to nic tu się nie zmienia, niestety.
O, zara pojedziemy. Zresztą powiem ci, że wcale jakoś mi nie jest.
No ale już chyba możemy się przestać łudzić, że dzisiaj będziemy jeździć rowerem, chyba że nam się będzie chciało.
To wie.
Taki wieczorny może ten do Władka albo, albo nie wiem gdzie.
Hmm? No.
Się zobaczy, nie?
Na razie nic nie, nie planujmy niczego i nie, nie nastawiajmy się na nic.
No.
Różnie może być. Tak czy siak będzie dobrze.
Tak jest. No nic tu kompletnie nie widać, żeby się ruszało. Chociaż może. Dobra, chyba jadą. Chyba się tam coś ruszyło.
Tak?
No. Chyba.
Jest nadzieja. Dobrze, bo powiem szczerze, że już by mi się łazienka przydała.
No mnie też.
<laughs> Ale wiesz, jak oni tu wszyscy ruszą, to wszyscy się na pierwszej stacji zatrzymają.
Tak. Wszyscy do kibla. Wiadomo.
Że chyba trzy godziny.
Fajne mamy te gadżety w tym samochodzie, nie?
No.
A ten to już był z nami uh, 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 w wielu miejscach. No nie?
No, właściwie to prawda, że od początku chyba jeździ z nami, nie?
Mm.
Nie, od początku.
A dostałem ją w Hrubieszowie, na zlocie.
No.
Idealnie tu pasuje, nie? Do tego busa.
No i co?
A nic. To samo. Super. No tak wygląda. No.
To byłoby dobrze.
No to łogiń.
Wszyscy się poruszyli normalnie w tej, w tej kolejce. Ale nie, to nie tak, żeby...
Ale zwężenie jest w tą stronę, więc my pewnie jesteśmy na tej gorszej. Niestety.
<clears throat> Nie tak hop jednak.
No. Dobra, to to mamy chyba naładowane.
No wiesz, tak włączyłam, bo ja to w ogóle muszę do plecaka później wrzucić, żeby mieć to przy sobie.
Dobra, chwilę tutaj. Ale ja też muszę sobie telefon ładować za chwilę.
No to może... Ja też w sumie powinnam, bo się gapiłam w ten... W jakieś głupoty.
Co?
Ja też powinnam zaraz się podłączyć, bo się tu gapiłam na jakieś głupoty i żarło baterię.
Dobrze mieć coś takiego.
Tak.
W każdej chwili jesteś na tak, żeby sobie iść coś zjeść i się położyć nawet tutaj.
Położyć się. No.
Żaden problem, nie?
No ciekawe. Co tu mamy?
No dobrze, to jednak... To już <laughs> chyba.
Co?
Najeździliśmy się.
No bo teraz zanim się to wszystko połączy w jeden pas, nie?
No.
Ale pomyśl, co by było, byłoby dużo gorzej, jakbyśmy byli kilka kilometrów tam z tyłu bardziej.
Uuu, to, to, co tam się działo, to...
No.
A ci, co jadą tutaj w tamtą stronę, to jak patrzą na nas, to sobie myślą, święta Tereso.
Tak. <laughs> Pora szansy. My tak nieraz, <laughs> przemijając korek, właśnie sobie myślimy.
Jak to mówił ten Adaś? I stoją tak w tych korkach.
Nie, teraz już jest nieźle, bo już jakoś się przesuwamy.
Fajna, nie? Ta G-klasa.
Fajna, chociaż ja się <laughs> zagapiłam znowu na kampera. Patrzyłam i sobie myślę, że z Czech jadą nad morze pewnie do nas, albo jeszcze bardziej na północ.
To lepiej by było wziąć tą G-klasę, sprzedać i mieć dwa te kampery. Tak jakby były nowe.
Aha, rozumiem.
Bo to jest G sześćdziesiąt trzy, proszę pani, więc nie w kij pierdziel.
Nie w kij pierdziel mówisz?
Tak. Tu się bez bańki nie podchodzi.
Mhm. A nie widać.
Wiem. Też tak myślę.
No.
I tak szczerze mówiąc, to kompletnie nie wiem, jak ktoś może wydać na coś takiego. Bo są dużo lepsze rzeczy do kupienia.
I dużo lepsze samochody za te pieniądze, nie?
Moim zdaniem tak.
No ale wiesz, jak to jest. Ty sam powinieneś to rozumieć.
Ale znowu tak.
Jak się ma na coś zajawkę konkretnie, to się ma i tu w ogóle żadne racjonalne y, tłumaczenie, argumenty finansowe czy tam inne nie wchodzą w grę, bo to w ogóle tak.
To się ma. Bo żyje się raz. A ten jeszcze broni się tym, że on zajebiście trzyma wartość.
No widzisz. No, czyli spełnia warunki jednak.
Więc to jest... Tak.
Nadaje się na głupi wydatek po prostu.
Nadaje się, nadaje. No. Tak, to ono się nadaje na głupi wydatek.
No, widzisz. Jak ja rozumiem <laughs> tę filozofię.
Nie to, co na przykład, no nie wiem.
Dla bubu. <laughs> Dobra, teraz tak od czapy palnęłam oczywiście.
No.
Wiem, że nie o tym mowa, ale... No ale jest teraz taka moda, no. Ja nie wiem, czy to jest sens to przyciągać na tym filmie, bo mm, nie wiadomo jak długo, jak długo to jeszcze potrwa.
No chyba nie, bo znowu tu stoimy i to tak całkiem, nie?
No tak całkiem to nie, całkiem to staliśmy, teraz tu coś się jedzie, ale...
Nie, nic tam się nie dzieje.
<coughs> Przepraszam. No dobra, to tutaj chyba...
Ale coś tutaj widzę, że chyba się do nas przedostają ludzie. Na nasz pas.
No tak mówiłeś.
Nie, no, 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 tylko to mi się wydaje dziwne właśnie. No dobra.
Mniejsza.
No dobra, to my tu chyba kończymy i jak się okaże coś więcej, to najwyżej damy wam znać.
Alright.
Chociaż to, że my dzisiaj mówimy o korku na autostradzie, to, to jest i tak tylko chwilę. To, to, to jest ważne tylko dziś, bo jutro już pewnie nikomu taka wiedza nie będzie przydatna, nie?
No.
Także tak.
Niestety. No ale takie uroki, nie?
Tak jest. Dobra, no to narka.
Zaraz się okaże, trzeba było samolotem lecieć, bo taniej by wam było dojechać do Warszawy, zostawić samochód i lecieć samochodem, już byście, lecieć samolotem, już byście dawno byli.
Ale na szczęście nie pytaliśmy, prawda?
Tak.
No, dobrze. Więc i tak się dowiemy. <laughs>
<laughs> No.
No tak się nie, no tak nie pytasz, to się dowiesz. Dobrze, no to dziękujemy Państwu.
A na przykład na takie wyspy Tonga. To już nie można jechać.
O Boże! Jak tak można w ogóle?
No właśnie.
Serdecznie pozdrawiamy wszystkich aktualnie przebywających na tej wyspie, czy w ogóle na wyspach.
Szlak jasny i krew nagła niech zaleje. Nawet choćby tam mieli siódemkami nowymi jeździć, to.
Jest nam bardzo przykro, <laughs> że nas tam nie ma. Ale serdecznie y, gratulujemy i bardzo zazdrościmy, prawda?
Następnym razem <laughs> prosimy o bilety.
Następnym razem proszę nam nie mówić. <laughs> Dobra. To tak, bo jest tam mniej przykro.
Nie mówić, no. Tak, gówno nas to interesuje.
<laughs> Nie no, super. To jest w ogóle bardzo fajne, że ktoś, kto jest teraz na takich, w takim miejscu, że nam to napisał i że, i że zdarza mu się nas oglądać. To jest ekstra.
Widocznie jesteśmy w czołówce.
<laughs>
Dobra, nie, nie mówię czego.
Właśnie, <laughs> lepiej nie. Dobra, tak serio to kończymy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.